Pełne zamyślenie. Siemanko! Witajcie w dejli vlogusiu. Pytaliście, czy chodzę w tych butach. Chodzę. Odprowadzam Sonu do przedszkola. Jak to czytaliśmy w Kici Koci, dzień jest lepszy, jak się wszystkich miło pozdrowi, no nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry! Biegniemy! No biegniemy, bo jak zwykle spóźnieni. Znaczy nigdy się jeszcze nie spóźniliśmy, ale zawsze nam się wydaje, że jesteśmy spóźnieni. Życie na krawędzi. Dzień dobry, chyba się już z Wami witałam, ale prawda, miłych pozdrowień nigdy za dużo. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Pierogi z Kimchi. To jest dejli vloguś, dawno niewidziany. Nie wiem, czy mnie słychać, bo burczy mi w brzuchu tak, że mnie to chyba zagłusza i zaraz Wam pokażę, co robią ludzie, kiedy są zdesperowani. Na pierwsze śniadanie razem z Sonu jadłam kulki ryżowe, ale ostatnio bardziej niż na ryż mam ochotę na jakieś takie sma- smaki dzieciństwa. Oczywiście ze wszystkich rzeczy, które są na świecie, musiało mi się zachcieć akurat tego, czego nie ma w Korei, czyli twarogu, białego sera, twarożku, serka do smarowania, ale takiego ze szczypiorkiem świeżym. No tak mi się zachciało, że nie mogę o niczym innym myśleć, więc już Wam pokazuję, jak rozwiązuję ten problem w Korei. Kiedyś już mi się chciało twarogu, mi się często chce swoją drogą, ale <laughs> mówiłam Wam o tym, mówiłam, że nie ma twarogu, że jest tylko w rosyjskich sklepach. Po pierwsze jest daleko, można zamówić z przesyłką, ale dość długo się czeka i bardzo dużo to kosztuje. No i przede wszystkim jakość tego twarogu mi nie odpowiada, bo on, on jest trochę inny, nie jest taką normalną kostką, tylko jest takimi pokruszonymi kulkami twarogu jakby, zupełnie inaczej pachnie. No i nie, nie pasuje mi ten twaróg. Już Wam kiedyś mówiłam o mojej ochocie na twaróg i moich problemach twarogowych w Korei. Może nazwiemy ten odcinek Problemy z twarogiem w Korei. Problemy się zawsze dobrze sprzedają, <laughs> prawda? Tak, to jest taka natura ludzka. O dobrych rzeczach mniej się chce słuchać niż o tych smutnych. Mówiliście mi, żebym sobie zrobiła twaróg poprzez podgrzewanie mleka i dodanie w tym czasie soku z cytryny. I rzeczywiście wychodzi taki biały serek, ale nie smakował mi bardzo, w sensie no zupełnie inny smak. Ale znalazłam coś, co mi odpowiada. Już Wam pokazuję, gratuluję, właśnie wysłuchaliście dwuminutowego monologu o problemach twarogowych. W ogóle nie powinnam tutaj monologować o twarogu, tylko powinnam się sprężać, dlatego że jest po dziesiątej, a o jedenastej mam spotkanie. Na szczęście spotkanie mam w drugim pokoju przez internet, ale mam spotkanie dotyczące lekcji polskiego, ale to zaraz Wam powiem, tylko zróbmy ten twaróg, prawda? Znaczy twaróg, twarożek, serek kanapkowy będziemy robić. Ostatnio hitem w Korei, znaczy tak już z rok, jest grecki jogurt. I to jest chyba taki naprawdę, naprawdę grecki jogurt. Ja greckie jogurty pamiętam, jak kiedyś były w Polsce, to to był po prostu taki gęsty jogurt, a ten grecki jogurt ma dwanaście gramów tłuszczu w stu gramach.
Właśnie, bo problem z tymi twarogami z rosyjskich sklepów jest też taki, że oni zawsze sprzedają odtłuszczony. No co to ma być, odtłuszczony twaróg? Patrzcie, i ten grecki jogurt wygląda tak, jak taki superowy serek. Trochę jak serek homogenizowany, tylko że naturalny. Trochę też jak serek bieluch. Ja go zaraz przeniosę do miseczki. Dodam do niego szczypiorku. Dodam do niego soli odrobinę. Położę sobie na kromeczkach tego ciemnego chleba, który znalazłam w paryskiej bagiecie. Zawsze staram się chodzić tutaj do pobliskiej piekarni, tam taki pan i jego mama sprzedają, ale oni rano mają tylko słodkie chlebki. No i chwilowo mi one nie pasują. Jak on pachnie! Matko kochana, jak prawdziwa bułka ciemna w Polsce, grahamka. Jedyny ciemny chleb w Korei Południowej. Znaczy może gdzieś jeszcze mają, ale jedyny w pobliżu. Jogurt grecki. Do dzieła, kochani. Matko, już mi tak pachnie, że już jestem w pełni szczęścia. Tak zjem tyle kromek. Serka mi zostało. Muszę dokroić kromeczek. Co teraz? Mój stojaczek na telefon nie wytrzymał presji krojenia pomidora i się w trakcie złamał. Ale nie martwcie się, i tak wam pokażę kanapki. Jak wygląda szczęście Polki w Korei. Otóż tak. Mam teraz dziesięć minut, żeby zjeść cały ten talerz przed spotkaniem, a spotkanie będzie dotyczyło moich lekcji polskiego. Będę miała takie lekcje w przyszłym miesiącu. Takie lekcje, które mogą mnie sponiewierać, chyba będą najdłuższe w mojej historii, bo to będzie parę dni y, zajęć z polskiego i polskiej kultury, takich przygotowawczych dla osób, które wyjeżdżają na delegację do Polski, Koreańczyków, którzy wyjeżdżają na delegację do Polski. Tam parę dni dosłownie są te lekcje, więc no, realnie nie ma szans, żeby nauczyli się coś mówić po polsku, oprócz dzień dobry, do widzenia, ale bardziej trzeba się będzie skupić na kulturze. Bardzo lubię takie sprawy. Co ciekawe, lekcje będą prowadzone z domu, w sensie przez internet będę ich uczyć. Coś pięknego. Więc nie mogę się na to internetowe spotkanie spóźnić, więc wybaczcie, zajmę się teraz kanapeczkami. Dziabniecie sobie? Nie? Talerz wyczyszczony dwie minuty przed spotkaniem. Pozdrawiam z mojego biura.
Mam tu takie kartony i musiałam je przesunąć, żeby nie były na widoku. Teraz całkiem profesjonalnie, prawda? Życzcie mi powodzonka, do zobaczonka. Ale rymy! Spotkanie skończone, praca dostana. Widzę, że trzymaliście kciuki i yy, zawsze tak sobie pomyślałam, że nie, nie wspomniałam Wam, jak robię takie jakieś polskie rzeczy typu te kanapki, to pytacie się, czy mój mąż i Sonu też to jedzą. Zwykle nie jedzą. Sonu jak kanapki to głównie z dżemem i z szynką, czasami razem z dżemem i z szynką, to mi się nie mieści w głowie. Jego tata tak samo, więc jak sobie zrobię taki twarożek, to jest cały dla mnie, ale dla nich też coś ugotuję. Będę gotować zupę z pastą doenjang, to jest ulubiony składnik koreańskiej kuchni Sonu. Taka pasta z fermentowanej soi, ona ma taki smak dość słony i taki pełna jest tego smaku umami, jak to się mówi, czyli takiego ciężkiego do opisania. To jest bardzo zdrowe i Koreańczycy uważają to za jeden z sekretów swojego zdrowego, długiego życia. I będę tą zupę robić z takimi dziwnymi korzonkami. To się nazywa neni, jest dostępny głównie na wiosnę, ale już się zaczyna pojawiać. To ma taki dość specyficzny smak i chyba tego nie ma w Polsce. Aż sprawdzimy, czy jest. W Polsce się tego nie je, ale nazwa polska jest, nazywa się tasznik pospolity. To jest chyba najmniej apetycznie wyglądająca zupa ze wszystkich zup. Jest dobra odwrotnie proporcjonalnie do wyglądu, ale jak mi nie wierzycie, to wcale wam się nie dziwię. Taka dobra zupa, to ciekawe, czemu sama jadłam kromki z twarożkiem. Kochani, wychodzimy. Obiad zrobiony, spotkanie skończone, praca klepnięta, to można wyjść, prawda, na przebieżkę. Patrzcie, jaki nam się monitorek pojawił w windzie. To jest monitorek, na którym wyświetlają się... Re... O nie, ktoś wchodzi, potem wam powiem. To był monitorek, na którym wyświetlają się reklamy. I to, to źle brzmi, jak się mówi, że są monitorki z reklamami, ale y, było głosowanie w naszym, na naszym osiedlu, czy chcemy takie monitorki, bo to jest coś za coś. Monitorki montują, wyświetlają się na nich reklamy, ale za to płacą, więc tam każdemu ubyło parę tysięcy won, czyli kilka złotych z czynszu na miesiąc za to, że sobie te reklamy w windzie pogląda. Coraz częściej to się pojawia w windach, bo jak ma być taniej czynsz, to wszyscy się na to zgadzają i, i jak jest głosowanie, to wszyscy są na tak raczej, ale z mojej perspektywy to nie jest takie dobre, bo może i taniej będzie czynsz, ale te pieniądze, które wydam na zamawianie jedzenia na wynos, które się tam <laughs> wyświetla na tych monitorkach i robi smaka, jak się wraca do domu, to są niewspółmiernie większe, więc dobrze to pomyśleli.
Dawno nie było biuletynu z serii Co nowego otworzyło się naprzeciwko mojego bloku, ale nic za bardzo się nowego nie otworzyło. Jakiś zastój, styczeń, jak to mówią. Jednak was skłamałam, nie widać tego, ale otworzyła się nowa siłownia dla kobiet w połączeniu z pilatesem. Siłownie specjalnie dla kobiet to jest coś częstego w Korei, dużo osób się na to decyduje. Nie wiem, w Polsce chyba też są siłownie na kobiet. One są przeważnie trochę droższe, ale też tam są często jakieś zajęcia takie szczególnie dla kobiet. Na przykład pilates. Pilates to jest ulubiony sport chyba większości Koreanek. Nie podzielam ich entuzjazmu do tego sportu. Tam za to w jednym z budynków naprzeciwko otworzyła się siłownia, taka już nie tylko dla kobiet, dla wszystkich. Plakat reklamujący siłownię. Nie skomentuję tego. Ale całkiem tanio jest. Około siedemdziesiąt złotych na miesiąc. Przy koreańskich zarobkach to tak bardzo budżetowa ta siłownia. Sytuację pogodową w Korei Południowej obrazuje ten chodnik. Jest niczym nie posypany, więc wybaczcie, muszę się skupić, żeby to prawda nie wyrżnąć. Ciekawostka. <laughs> Jak myślicie, że tylko w Polsce, jak remontują jakiś rynek na przykład na mieście i stwierdzają, a może wyłożymy cały ten rynek kostką brukową i nie damy tam żadnego drzewa. Jak myślicie, że to się dzieje tylko w Polsce? Bo zwykle są takie artykuły w internecie, że, że ktoś się zajmuje tym polskim zagospodarowaniem przestrzeni, to patrzcie. Prawdopodobnie te same osoby, co w Korei, zrobili park. Także tego. Tam na środku może będzie jakieś drzewo. Ale tak się tylko śmieję, zwykle parki w Korei są bardzo ładne. Nie wiem, co im tutaj odbiło. <laughs> Chyba na złość mi chcieli zrobić. Bym się poczuła jak w Pyskowicach na rynku. Ja, dawno nie było samolotów. No, trzeba przyznać, że takie przedmieściowe, jak to się odmienia? Przedmiejskie, przedmieściowe uliczki w Korei zimą nie należą do najbardziej fotogenicznych. Szalenie wielu przechodniów mnie mija, przyznacie. Tłok! Więcej samolotów niż przechodniów. Śmieszki śmieszkami. Weszłam w miasto, zrobiło się tłoczniej, prawda? Zapomniałam wam powiedzieć, czemu idziemy na ten fascynujący spacer przez tą miejską dżunglę. Skończyła mi się pasta do zębów. Znaczy mam jakąś inną w domu, żeby nie było, ale nie mam swojej ulubionej, więc idziemy do drogerii. Chciałam iść przed tym spotkaniem o jedenastej, ale najbliższa drogeria była czynna od dziesiątej, więc nie zdążyłabym. I sprawdza się to wyświechtane powiedzenie, że Korea kraj spokojnego poranka. Nie lubię tego <laughs> określenia, bo wszędzie ono jest. Nawet może w mojej książce też było, ale o, no rzadko co otwierają wcześniej niż o dziesiątej. Nawet takie większe supermarkety są często otwarte od dziesiątej. Za to są szanse na zakupy o dwudziestej trzeciej trzydzieści albo o dwunastej w nocy.
Zawsze piszecie, że koreańska architektura jest okropna. No ciężko się nie zgodzić. <laughs> Tam jest Lotte Cinema, tam puszczają chłopów. Dobrze. Zapraszam na poprzedni odcinek, jakby co. Ale patrzcie. <laughs> Zrobili ostatnio tutaj bar i obok niego drugi bar z kurczakiem smażonym. Ktoś się naoglądał jakichś, nie wiem, filmów o zamkach i zrobił sobie taką jaskinię zamek. Tu też poszaleli. W sumie fajnie to wygląda. Jest punkt, ciekawy punkt odcinka. Patrzcie. Pan sprzedaje z samochodu suszone persymony. Nie lubię, ale Koreańczycy lubią, szczególnie starszych osób to są ulubione słodycze. I pan tak sprzedaje takie. A tutaj się parują pierogi. No i już, proszę państwa, jest Azja, jest klimat. Już tak lubię te parujące garnki z tymi pierogami. No w sumie nie są pierogi pewnie w nich, tylko takie bułki na parze z fasolą. A nie, pierogi też mają. Pan tam lepi pierogi. Elegancko. Jak już tu przechodzimy, to ostatnio jak pokazywałam wam moją długą bluzę w troskliwe misie, ku mojemu zdziwieniu, bo spodziewałam się raczej, że napiszecie mi, co ty się znowu ubrałaś. Oczywiście były takie komentarze, ale ku mojemu zdziwieniu wiele osób zapytało, skąd ją mam. Otóż kupiłam ją tutaj. Zobaczmy, może mają jakieś fajne znowu. Jak widzicie, tu jest cały stojak z ubraniami, które można używać jako koszule nocne, ale można też w nich chodzić na spacery. O, to jest fajne, w różowe paski, ale cienkie, to już chyba serio koszula nocna. To swoją drogą nie są ubrania ciążowe, to są takie normalne. Koreanki lubią takie wielkie, workowate, za duże bluzy. Czują się w nich uroczo. No i w sumie wyglądają uroczo. Ja w nich wyglądam zdecydowanie mniej uroczo. Oczywiście są też opcje dla osób bardziej ceniących modę niż wygodę, ale zdecydowanie rzadziej ubierane są i nikt tak nie chodzi nigdzie, nigdy. Nie wiem, po co oni to tu wystawili. Nikt tego nie kupi, wszyscy chcą długie koszule nocne i chodzić w nich jak w bluzach na mieście. Więcej tutaj jest takich butików z ubraniami. Design wszędzie dość podobny. Ale ja szukam drogerii. Znowu się zgubiłam we własnym mieście. Dałabym sobie <laughs> rękę uciąć, że drogeria jest po tej stronie ulicy i bym już nie miała ręki, <laughs> bo jest tam. Mijam, nie wiem, co mnie dzisiaj te reklamy siłowni prześladują. Mijam reklamy jakiejś siłowni znowu. Tutaj już widzę, ciężko to skomentować, ale to, co tu jest napisane, to tutaj robią body profile. Body profile to jest takie rzeźbienie ciała, żeby potem sobie zrobić zdjęcie. W sensie to zdjęcie to się nazywa body profile. Takie zdjęcie rozbierane. Taka moda nastała wśród młodych Koreańczyków, ale raczej tylko tych usportowionych. Chociaż, chociaż niekoniecznie. Właśnie niektórzy, którzy w ogóle nie uprawiali sportu, zaczynają chodzić na siłownię i mają za cel zrobienie sobie takich zdjęć. Często nie upubliczniają ich potem, nie pokazują ich innym, chociaż czasami wrzucają na jakieś Instagramy. Ciekawe zjawisko, prawda? Znalazłam drogerię.
Sukces na kanale Pierogi z Kimchi. W drogerii połowa w gimnazjum, bo mają teraz ferie. Jakie tutaj mają śmieszne koszyczki. Moja pasta do zębów w promocji. Chciałam tylko powiedzieć, że najfajniejszy design tubki pasty do zębów na świecie. Można wykorzystać całą, bo jest taka odwrócona. Pokazywałam wam już kiedyś. <laughs> Robiliśmy już vloga o paście do zębów. No powiedzcie, czy to nie jest szałowa tubka. Super tubka. Swoją drogą szalenie mały jest wybór past do zębów w Korei, takich normalnych. Większość jest jakaś taka dziwna koreańska, dziwnie smakuje, a tu są takie szałowe. Takie zagraniczne albo miętowe. No, wybierałam sobie kosmetyków, co mi się pokończyły. Patrzcie, jaka fajna tubka. Ten odcinek pod znakiem fajnych tubek. Ona jest taka plastikowa, że się nie da jej zgnieść i ma aplikator w środku. Fajne tubki w Korei Południowej. Wzięłam sobie, to są testery i teraz muszę iść do pani i poprosić, żeby mi znalazła te kosmetyki nówki. Dzięki temu się ma pewność, że nikt nie dotykał kosmetyków, które się kupuje. Fajne rozwiązanie, ale gorzej jak nie ma pani akurat w pobliżu. A tu są kosmetyki do włosów, takie do wypełniania na przykład prześwitów albo do zamalowania siwych odrostów. Fajna sprawa, tylko kolory są takie zawsze bardzo koreańskie, więc ciężko znaleźć coś dla siebie. A tu jest jakaś promocja w drogerii, że można zrobić sobie zdjęcie w tej jednej z tych dwóch tiar. Zrobić sobie zdjęcie w lustrze, wrzucić na Instagram story i dostać jakiś ten, dostać zniżkę i jakieś coś, gratisik, ale tylko dla nastolatków. Raczej mi nikt nie uwierzy. Jeszcze przyszłam sobie tutaj na maseczki, ale szaleństwo dzisiaj drogeryjne. Chyba z pół roku w drogerii nie byłam. Dostałam jednak zniżkę dla nastolatków, trzeba było robić to zdjęcie w koronie. Miałabym prezencik, ale nie, no pewnie taki chwyt marketingowy, że wszystkim dają tą zniżkę i wszystkie panie się cieszą, że o, wyglądam tak młodo. W sumie dobrze pomyślane. Pan z persymonami dalej stoi po drugiej stronie ulicy, więc dobrze, cięcie, biegnę po sonu. Zdążyłam, zdążyłam nawet wrócić na górę, poleżeć pięć <laughs> minut i jadę po sonu. Ciekawe, czy ktoś wejdzie do windy, czy nie. Oglądacie reklamy na ekraniku? Teraz reklamują jakąś szkołę języków. Nie, koreańskiego naukę. Przez tablet. Ostatnio bardzo modne. Szczoteczki do zębów też reklamują. I pasty. W windzie akurat nie było reklamy jedzenia, ale jak się wychodzi, to jest reklama restauracji z grillem, która się otworzyła niedaleko, całkiem dobra. Tak dawno nie było daily vloga, że zapomniałam wam pokazać, jak nam docieplili przystanek autobusowy. Takim pleksi, żeby nie wiało. Codziennie co najmniej czterech przedszkolaków wpada w to i jest taki wielki huk. Ale przynajmniej nie wieje. Ciekawa jestem, czy to w lecie zdemontują.
Dam znać. <laughs> Zostańcie ze mną. Sonu, idziemy do domku czy na ciastko?
Tak.
No i takiej odpowiedzi się spodziewałam. Sonu mnie zabrał na ciastko ryżowe. Dziękuję. Ryżowe ciastko. Zamkniemy chyba tego vloga klamrowo tym samym ujęciem w windzie. Akurat leci kampania o bezpiecznym jeżdżeniu po śniegu. O już nie, teraz coś z rokiem smoka. Ja tu chciałam udowodnić, że zupa jest dobra i nie zdążyłam tego nagrać. Sonu, powiedz, że matki zupa dobra jest.
Dobre, dobre.
Nie, nie reżyserowane. Zobaczcie, zupę zjedzonej tyle. Czas spać. Sonu jak zapowiadał, tak poszedł spać, a ja kończę tego vlogusia. Znowu w moim biurze. Kartony już wróciły na swoje miejsce. Yy, właśnie, ciekawostka. Jak mi się złamał ten stojaczek na telefon, to szybko zamówiłam. Było przed jedenastą w dzień i już przyszedł nowy. Zaraz sprawdzę, czy działa. Jakiś inny kupiłam, może ten się nie złamie. Nie pozostaje mi nic innego, jak skończyć ten odcinek o fajnych tubkach <laughs> w Korei Południowej. Dawno nie było takiego daily vloga, w którym nie byłoby żadnego motywu przewodniego. Zaraz będę sprawdzać, czy da się z tego coś zmontować. I kończę. To był film z serii Zwykły dzień Polki w Korei. Dziękuję, jeżeli oglądaliście do końca i dobranoc. To pa pa!